Czołem, dzieciaki, mam kilka ogłoszeń.
Przyjdź do ogniska!
To moje dzieło! Nadzia!
Ciesz się dźwiękiem dziczy!
Sorki.
I posłuchaj historii, których jeszcze nie opowiedziano. Obóz Kikiwaka. Nowy odcinek dzisiaj o osiemnastej czterdzieści pięć w Disney Channel.
Wszyscy razem. Tak jest, wielkie łała!
Moc radości, szczeniaczki! Gotowi na magiczną niespodziankę ukrytą w jajku z ogonkiem? Otwórz i spójrz! W środku znajdziesz uroczego szczeniaczka. Możesz zaczepić je na rękę, plecak i mieć zawsze przy sobie. Moc radości, szczeniaczki! Dostępne w sklepach Biedronka.
Znalazłam dla Was idealną witaminę D. Ibuvit D trzy Kids.
A dlaczego?
Bo to lek z czystym składem i wygodnym kroplomierzem.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Sekretny świat Soul Sensory masa wrażeń. Możesz stworzyć świat kosmiczny, tropikalny i syreni używając masy plastycznej, piankowych kuleczek, błyszczącego konfetti i tematycznych figurek. Sekretny świat Soul Sensory masa wrażeń dostępny w sklepach Biedronka.
Aquagel, Aquagel, kolorowe żele. Wybierz foremkę, wypełnij ją kolorowym żelem i zanurz w wodzie. Oto magiczna przemiana. Twoje figurki trzy D świecą w ciemności. Aquagel, Zestawy Aquagels tylko od Simby. Świetna, kreatywna zabawa z naklejkami. Przedstawiamy naklejkomat trzy D. Możesz zaprojektować własny, fajny wzór. To takie proste. Wybieramy tło, ozdoby, ładujemy. Naciskamy. Gotowe! Możesz przyklejać. trzydzieści wypukłych naklejek do przyklejania wszędzie. Niekończąca się zabawa z naklejkomatem trzy D. Tematyczne zestawy uzupełniające. Kolekcja safari i kolekcja podwodna.
Zabawki z E P. Wielka frajda.
Little Biggies. Otwórz, pompuj, zobacz, jak rosną i zmieniają się w miękkie pluszowe mini zwierzątka. Poznaj całą rodzinkę. Królik, rybka i jednorożce. Ale super zabawa. Little Biggies od Cobi.
Przeżyj niezapomniane przygody z nowymi zestawami LEGO Friends. Dołącz do przygody na lego kropka com.
Mama Surprise Mini. Mama króliczek wkrótce zostanie mamą dwóch, trzech lub nawet czterech maluszków. Zaopiekuj się nią. Nalej wody do poidełka. Za jakiś czas pojawią się króliczki. Już są! Mama Surprise Mini. Króliczki lub myszki od Cobi.
Dziś organizujemy akcję Przyjdź z dziećmi do pracy.
Cała ta akcja z dziećmi w pracy woła o pomoc.
Zacznijmy zabawę.
Rainbow High Watercolor and Create. Farbowania, kreatywny czas. Takie proste. I jeszcze raz. Rainbow High Watercolor and Create. Zapraszamy do Smyka. Zastanawialiście się kiedyś, jak to jest nie pamiętać, kim jesteś, kim są twoi rodzice albo kiedy są twoje urodziny? Oto Ayla, dziewczyna bez przeszłości. Jedyne, co może o sobie powiedzieć, to to, że kocha tańczyć. Po spotkaniu grupy Los Mirror odkrywa w sobie niezwykłą moc. Ciekawi, co wydarzy się dalej? Oglądajcie Ayla i Los Mirror. Premiera dzisiaj o dziewiętnastej dwadzieścia w Disney Channel.
Leki z witaminą D mogą zawierać i to, i to, i to. Ibuvit D trzy to kapsułka, witamina D trzy i olej z naturalnego krokosza.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
I wanna be where the people are. I wanna see, wanna see 'em dancing. Up where they walk, up where they run, up where they stay all day in the sun. Wandering free, wish I could be part of that world.
Więcej informacji w punktach sprzedaży Biura Podróży Itaka i na itaka kropka p l.
Dzieci rosną, a to kosztuje. Kupuj z drugiej ręki na Vinted i zaoszczędź na ubraniach i zabawkach. Coś w twoim stylu? Kup to na Vinted. Pobierz aplikację.
Nadmiernie wypadające włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotewal Max, który zawiera debiotynę tworzącą podstawowy budulec włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wybierz foremkę, wypełnij ją kolorowym żelem i zanurz w wodzie. Oto magiczna przemiana. Twoje figurki trzy D świecą w ciemności. Zestawy Aquagels tylko od Simby. Naklejkomat trzy D. Możesz zaprojektować własny fajny wzór. To takie proste. Wybieramy tło, ozdoby, ładujemy, naciskamy. Gotowe! Możesz przyklejać. Niekończąca się zabawa z naklejkomatem trzy D.
Zabawki z E P. Wielka frajda.
Przeżyj niezapomniane przygody z nowymi zestawami LEGO Friends. Dołącz do przygody na lego kropka com.
Chosen family means the family you picked. Yeah. As long as you do something with conviction, it will be powerful. Amazing.
Staying true to you and what you believe in.
Dziś organizujemy akcję Przyjdź z dziećmi do pracy. Zacznijmy zabawę.
Olśniewające samochody! Wymieniaj części! Prędkość! Moc! A teraz więcej akcji z ciężarówkami Fire i Ice! Od Magic Box!
Daj skórze to, czego potrzebuje. Tylko teraz w drogeriach Super-Pharm wszystkie dermokosmetyki Avène kupisz trzydzieści procent taniej.
Super-Pharm. Każdy jest inny. Każdy jest super.
Dzięki opcjonalnej usłudze weryfikacji na Vinted artykuły luksusowe są sprawdzane pod kątem autentyczności, pozwalając na zakupy ze spokojną głową. Sprzedawaj produkty premium bez opłat na Vinted.
Yeah!